Przykazanie czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją. Punkt pierwszy. Wychowanie człowieka do nieba. Bóg Ojciec. Moje czwarte przykazanie ustanawia władzę rodzicielską nad dziećmi. Jest to władza oparta na miłości. Dzieci są obowiązane słuchać swoich rodziców, szanować ich i kochać. A rodzice są obowiązani wychować je w miłości i bojaźni Bożej, aby przez całe swoje późniejsze życie dążyły do zbawienia. Powierzając rodzicom wychowanie nowego człowieka, pragnę, aby wychowali go do nieba, nie do piekła. Udział w moim stwórczym akcie ma na celu przywiązać serca dzieci do rodziców, a serca rodziców do dzieci. Dzięki temu jednym winno zależeć na zbawieniu drugich. Tworząc rodzinę, przekazuję rodzicom część własnej odpowiedzialności. Będą przede mną odpowiadać za swoje dzieci, za ich życie i wybory. Moja odpowiedzialność za stworzenie doprowadziła mojego syna na krzyż. Złożyłem go w ofierze za całe moje potomstwo, aby mogło być zbawione i szczęśliwe na wieki. W tej wielkiej ofierze ukazałem światu, że nie ma rzeczy większej na tym świecie nad zbawienie. Zbawienie żąda największej ofiary i do tej ofiary wzywam rodziców, aby byli gotowi na wszelkie poświęcenie dla zbawienia swoich dzieci. Nowy człowiek nie może być traktowany jako dopełnienie zachcianek współczesnej rodziny. Przyjmując dar rodzicielstwa, jedni ludzie przyjmują odpowiedzialność za duszę innych ludzi. Za ten trud daję im udział w moim dziele stwórczym i tworzę jednych ludzi podobnych drugim. Jednak celem rodzicielstwa jest wychowanie ludzi do nieba. Chcę, aby rodzice nauczyli swoje potomstwo czcić Boga i odróżniać dobro od zła, aby w późniejszym życiu, napełnione dobrym przykładem dzieci, dokonywały dobrych wyborów. Ta ofiara poświęcenia własnego życia dla życia i wychowania innych żąda szacunku i miłości. Dlatego dzieci winny kochać i szanować swoich rodziców, bo poprzez nich otrzymują dar życia, aby mogły poznać i pokochać Boga. Punkt drugi. Rodzicom należy się cześć, bo występują w imieniu Boga. Bóg Ojciec. Miłość rodziców powinna nauczyć dzieci kochać. To najważniejsza umiejętność potrzebna w życiu. Ponieważ występują oni w imieniu Boga, są godni wszelkiej miłości i czci od swoich dzieci. Dar życia przewyższa inne dary. To dar boski, najwyższy. Tego daru nie może dać ci nikt inny, tylko twoi rodzice. Z tego względu rodzice winni być pielęgnowani przez swoje dzieci aż do ostatniego oddechu, a w ten sposób dzieci mogą im się niejako odwdzięczyć za dar życia.
Szacunek rodziców wynika jednak nie tylko z tego boskiego daru, ale z misji, do której zostali powołani przez Boga. Mając na uwadze miłość i pragnienie zapewnienia bezpiecznego i godnego życia swoim dzieciom, rodzice starają się ukształtować je możliwie najlepiej i pod każdym względem. Nakazy rodziców są przez to nakazami Boga, bo kieruje nimi miłość. Błogosławię Cię, dziecko. Punkt trzeci. Obowiązki dzieci wobec rodziców. Bóg Ojciec. Matka i ojciec są godni nie tylko posłuszeństwa, ale i czci od swoich dzieci. Dzieci, kiedy tylko są do tego zdolne, powinny im pomagać w ich obowiązkach i pracach. Wiara rodziców powinna być wiarą ich dzieci i dzieci mają obowiązek naśladować i kontynuować wiarę rodziców. Moje orędzia kieruję do katolików i tylko o nich myślę, określając moje prawo. Cały świat musi stać się katolicki, aby usłyszeć mój głos. Rodzice nie zniewalają dzieci, nakazując im wiarę i wychowując je w karności z miłością. Wszelkie nadużycia rodziców wobec dzieci będą im poczytane jako grzech. Nadużycia są to czyny i działania skierowane wobec dzieci, a nie mające na celu ich wychowania, wynikające ze złych skłonności lub uwikłań grzechowych rodziców. Czyny te mają charakter znęcania się lub wykorzystywania. Żądam więc od dzieci posłuszeństwa wobec rodziców i pełnego poddania się ich woli tak, jak gdyby poddawały się mojej woli. Rodzice mają prawo do ochrony swoich dzieci przed wszelkim złym wpływem z zewnątrz, bo oni w pełni odpowiadają za ukształtowanie swoich dzieci. Dlatego rodzice otrzymują prawo do decydowania o wszystkim względem swoich dzieci. Od wykształcenia, wyżywienia i leczenia, aż po wszelkie sposoby spędzania przez nie wolnego czasu. Obowiązkiem dzieci jest modlić się za rodziców. Ponad rodzicami stoi tylko Bóg, więc w przypadku trudności w rodzinie tylko do Niego należy się zwracać o pomoc. Wprowadzanie w sprawy rodzinne ludzi i instytucji bezbożnych zawsze spowoduje powiększenie problemu i większe zranienia. Kościół powinien zajmować się wszystkimi problemami związanymi ze stosunkami rodzinnymi, bo są to sfery tak intymne i delikatne, że tylko Bóg może w nie wkraczać z uwagi na świętość rodziny.
Dlatego grzechem dzieci jest nie tylko nieposłuszeństwo wobec rodziców, ale także wszelkie złe słowa skierowane do rodziców, a także przeciwko nim w obmowie. Obmawianie rodziców jest ciężkim przewinieniem, a wystąpienie przeciwko nim w sądzie najcięższym. Kłótnia z rodzicem jest ciężkim przewinieniem, a uderzenie jednego z rodziców najcięższym. Niezależnie od okoliczności dzieci zawsze powinny bronić rodziców, chyba że sprzeciwiają się oni w swym postępowaniu świętej wierze katolickiej. Wówczas dziecko może odmówić posłuszeństwa. Rodzice powinni być traktowani przez dzieci jak wierni wysłannicy Boga, jak sami aniołowie, bo przejęli na siebie obowiązek zrodzenia i wychowania człowieka dla Boga. Dzieci w swoim postępowaniu wobec rodziców mogą się radzić tylko spowiednika w konfesjonale. Jeśli zwracają się w sprawie rodziców do swoich rówieśników lub osób spoza rodziny bezpośrednio lub pośrednio, przyjmując rady od osób trzecich bezpośrednio lub za pośrednictwem mediów, wprowadzają do swoich rodzin działanie złego ducha. Otwierają mu drzwi i jemu dają głos. Dlatego wszelkie opracowania psychologiczne dotyczące rodziny nie przyniosą wam korzyści i pokoju. Przeciwnie, prowadzą niepokój do waszych rodzin i postawę egoistyczną. Zaczniecie patrzeć na siebie wzajemnie jak na przedmioty stanowiące zespół pozytywnych lub negatywnych zachowań. A stąd łatwo przejść do osądzenia i żalu, który przeradza się w rany rodzące kolejne rany. Tylko miłość przynosi pokój i tylko ona zdolna jest przemienić i uzdrowić rodzinę. Bóg jest zawsze po stronie ojca i po stronie matki. Błogosławię dzieciom, które kochają i czczą swoich rodziców. Miłość rodzicom okazuje się poprzez posłuszeństwo wobec ich woli, pomoc w ich pracach i potrzebach, a także modlitwę w ich intencji. W późniejszych latach cześć i tę miłość okazuje się rodzicom, słuchając z uwagą ich rad i przestróg, dbając o ich życie i zdrowie, ofiarując oprócz modlitwy i pomocy troskę o ich byt i godne warunki życia. Miłość dziecka doświadcza rzeczywistej próby w czasie starości lub niedołęstwa rodziców. Jest to czas, w którym dziecko może się odwdzięczyć rodzicom za pielęgnowanie jego niedołęstwa w pierwszym okresie życia, za nieprzespane noce rodziców i wszelkie środki finansowe poniesione na wychowanie.
Ten czas może też ofiarować za wszelkie błędy i zaniedbania własnych rodziców w obowiązkach rodzicielskich. Czas starości rodziców należy traktować jak czas brzemienności, to znaczy czas poprzedzający narodziny rodziców dla nieba. Brzemienność to czas, w którym świadoma matka lub ojciec robią wszystko, aby na świat przyszło zdrowe i możliwie silne dziecko. To samo tyczy się narodzin dla nieba. Czas poprzedzający śmierć i odejście rodziców, a tym samym ich narodziny w świecie przyszłym, należy poświęcić na to, aby rodzice możliwie zdrowi i silni narodzili się do wieczności, co oznacza, żeby możliwie najczystsi, świadomi, odpokutowawszy swoje winy, weszli do nieba, albo jak najkrótszy okres zmuszeni byli spędzić w czyśćcu. Jeśli dusza rodzica jest chora, należy dołożyć wszelkich możliwych starań, aby po narodzeniu nie umarła, a więc nie została potępiona. Przygotowanie rodziców powinno obejmować więc nie tylko troskę o ich godny byt i czystość zewnętrzną, ale także o czystość ich dusz, sakramenty święte, modlitwę i świadomość konieczności przebaczenia absolutnie wszystkim winowajcom. I tak, oprócz zapewnienia rodzicom rzeczy koniecznych od strony fizjologicznej, na dzieciach spoczywa też obowiązek podania im odpowiedniego wykształcenia na godzinę śmierci, dostarczenie im dobrych lektur lub czytanie pobożnych i pokrzepiających rozważań. Wielką pomocą są także historie świętych, które dodają męstwa i pobudzają do refleksji nad własnym życiem. Po śmierci rodziców na dzieciach ciąży obowiązek sprawienia im godnego pogrzebu i zadbania o ich duszę. To znaczy obowiązek modlitwy i zamówienia mszy świętych za duszę rodziców. Obowiązek ten ciąży na dzieciach aż do ich własnej śmierci, bo aż do własnej śmierci są dziećmi swoich rodziców. Tak samo obowiązek rodzicielski wobec dzieci obowiązuje aż do śmierci rodziców, bo rodzice pozostają rodzicami do końca swojego życia, nawet jeśli ich dzieci są już dorosłe. Przestrogi rodziców są przestrogami Boga i ten, kto ich nie słucha, doświadczy wiele bólu i cierpienia, ucząc się na swoich błędach i działając wbrew woli rodziców. Te anielskie istoty, bo istoty otrzymujące swoją misję od samego Boga, otrzymują bowiem miłość do wychowania swoich dzieci, dzięki której wiedzą, co jest dla nich dobre, a co przyniesie im ból, cierpienie i śmierć.
Kto więc chce wieść dobre i szczęśliwe życie, niech pyta o rady swoich rodziców. Niech zawsze prosi ich o błogosławieństwo, a Bóg będzie się mu udzielał poprzez rodziców i błogosławił poprzez ich błogosławieństwa. Błogosławię Cię, córko, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Punkt czwarty. Szacunek należny nauczycielom, wychowawcom i pracodawcom. Bóg Ojciec. Wiesz, czwarte przykazanie to nie tylko cześć, jaka należy się rodzicom. To także wola Boga wyrażana poprzez nauczycieli, wychowawców, pracodawców i władzę. Należy uznać nad sobą prawowitą zwierzchność nie tylko rodzicielską, ale także wywodzącą się z układu społecznego, w jakim się żyje. Poszanowanie praw innych ludzi, którzy otrzymali władzę od Boga w wychowywaniu i kształtowaniu młodych ludzi, poszanowanie praw pracodawców wobec pracowników i władzy nad społeczeństwem, a dotyczy to władzy zarówno świeckiej, jak i duchownej. Władza pochodzi od Boga i jeśli tylko nie jest przeciwna prawu Bożemu, chrześcijanin powinien się jej podporządkować. Nade wszystko obowiązuje go jednak prawo Boże, a dopiero później prawo ludzkie. Grzechem jest sprzeciwianie się nauczycielom i wychowawcom, utrudnianie i uprzykrzanie im pracy zgodnej z ich powołaniem, jeśli tylko ma ona na celu dobro ucznia. Sprzeciwiać się tej władzy powinien uczeń tylko z ważnego powodu, to znaczy z pobudek moralnych lub duchowych, jeśli żądania i wymagania nauczycieli przekraczają to, czego w swoich przykazaniach żąda Bóg. Grzechem jest prześladowanie nauczycieli bez przyczyny, obmawianie ich i działanie na ich szkodę. Grzechem jest osłabianie ich zdrowia poprzez okazywanie im wrogości i nieposłuszeństwa, ignorowanie ich próśb i zaleceń. Grzechem jest również wszelkie działanie na niekorzyść pracodawcy. Zatrudnianie pracownika jest zawsze dobrem i jeśli tylko nie ma charakteru wyzysku i nie jest pracą, która sama w sobie sprzeciwia się prawu Bożemu, jest dobrem i za to dobro należy się pracodawcy wdzięczność i szacunek. Obmawianie pracodawcy, lekceważenie jego wymagań, opieszałość w pracy i okradanie go z mienia lub dobrego imienia jest grzechem. Grzechem jest również zdradzanie bez ważnej przyczyny tajemnic pracodawcy, co może prowadzić do jego upadku nie tylko w sferze finansowej, ale i duchowej.
Poszanowanie pracodawcy i jego mienia należy do obowiązków pracownika. Pracownik, który nie tylko źle wykonuje swoje obowiązki, ale także szemrze przeciwko pracodawcy, nigdy nie będzie miał błogosławieństwa Bożego w pracy. Należy zauważać dobre cechy pracodawcy i dziękować za okazywane sobie dobro. Niewdzięczność i nieuczciwość pracowników jest główną przyczyną upadku wielu firm, za co winę ponoszą pracownicy i odpowiadają za to przed Bogiem. Każdy człowiek winien jest wykonywać pracę, za którą otrzymuje wynagrodzenie, najlepiej jak potrafi. Uczciwość i lojalność pracownika jest wielokroć cenniejsza niż jego zdolności. Zdolności można zawsze powiększyć odpowiednim przygotowaniem i doświadczeniem. Lojalność jest cechą nad wyraz cenną i nie da się jej zwiększyć wynagrodzeniem i awansami. Są ludzie lojalni i tacy, którzy wiecznie szemrają. Tych należy się wystrzegać. Pracodawca jednak może zjednać sobie dobrych pracowników, doceniając i szanując ich pracę, lub stracić nawet przychylność tych dobrych przez złe traktowanie. Jedni i drudzy winni są sobie szacunek i uczciwość. I jedni i drudzy odpowiadają za to przed Bogiem. Jutro, moje dziecko, powiem ci o władzy. Błogosławię cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Punkt piąty. Nauczanie przykazań i miłość do prawa Bożego. Bóg Ojciec. Posłuchaj, teraz ja będę mówił, a ty tylko pisz. Jeśli nie pytam, nie przerywaj mi. Piszemy. Chcę, aby społeczeństwa wyznawały tę wiarę, jaka była im wpajana przed II wojną światową. Ta wojna wprowadziła chaos w nauczaniu. Teraz nie naucza się już prawdy o przykazaniach. I dlatego ludzkość, a w szczególności katolicy, nie przestrzegają prawa Bożego. Powiedziałem ci, szczególnie katolicy, bo właśnie ta grupa ludzi jest przedmiotem wściekłego ataku szatana. Właśnie katolicy są otoczeni chmurą złych duchów, które przesłaniają im światło Boże i pozostawiają ich kroczących w ciemności. Niszcząc kapłanów, niszczą dusze, które bezrozumnie oddają cześć Bogu, którym ja nie jestem. Łatwo jest ranić tego, którego serca się nie zna. Łatwo jest oszukać ludzi głupich, niewykształconych i pozbawionych łaski Bożej. Do tego dąży świat, aby katolicy stali się plwociną szatana rzucaną na moje oblicze.
Dziecko, nauczanie Kościoła o grzechu i o przykazaniach Bożych zostało wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Ma on na celu ujednolicenie nauczania wszystkich religii, aby mogła powstać religia, którą uda się opanować i kontrolować cały świat. A ja powiedziałem, że ani jota w moim prawie nie może być zmieniona i usunięta. Nie jestem podobny innym bogom. Jestem tylko ja jeden. Dlatego nigdy się nie lękaj, bo nikt potężniejszy nie stanie przeciwko tobie. Wypełniaj śmiało moje przykazania z odwagą i siłą, nie pozwalając sobie na wyjątki i odstępstwa od prawa. Przypodobaj mi się, poważnie traktując wszystkie moje zalecenia. Chcę twojego dobra. Ufaj tylko mi. Ponowne nauczanie przykazań należy rozpocząć od wyuczenia się dekalogu na pamięć i włączenia go do codziennego pacierza porannego i wieczornego. To jest moje prawo, którego przestrzegania od was zażądałem i którego przestrzeganie gwarantuje wam uzyskanie zbawienia. Właściwe rozumienie przykazań powinno być główną nauką kaznodziejską dla ogłupiałego społeczeństwa XXI wieku. Nie ma nic ważniejszego, bo człowiek nieznający prawa nie może go przestrzegać, a nieprzestrzeganie mojego prawa jest najprostszą drogą do piekła. Teraz więc zapisz. Drugi stopień miłości wobec mojego prawa to po powtarzaniu codziennie jego przykazań i poznaniu ich właściwego rozumienia, przestrzeganie i umiłowanie go. Wywyższenie go w waszych domach i sercach jako rzeczy najświętszej. W tym celu chcę dać wam tablicę z moim prawem, abyście umieścili je w swoich domach i zobowiązali się całymi rodzinami do ich przestrzegania. Prawo to jest podstawą do zbawienia, ale katolicy otrzymali jeszcze więcej. Otrzymali również prawo kościelne, które jest uzupełnieniem prawa 10 przykazań. O tym jednak będę mówił później. Najmilsze dziecko, opowiedz światu o moich pragnieniach. Chcę zacząć nauczanie was od podstaw, abyście poznali, co jest białe, a co czarne. Bóg nie jest tęczowy, moje dziecko. Są rzeczy dobre i złe. Aby mówić o kolorach, trzeba poznać czerń i biel. Macie pył w głowie i nie pojmujecie więcej, że zło jest i pozostaje złe. A litość również może prowadzić do zła, jeśli jest litością powodowaną uczuciami i słabością, a nie rozumem i wolą.
Teraz błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Punkt szósty. Władza świecka i duchowna. Bóg Ojciec, błogosławię Cię. Błogosławię narody, które trwają w wierze. Zastanów się, córko, jak wiele jest tych narodów. Jaki procent społeczeństwa musi wierzyć, abym nazwał naród wierzącym? A może to kwestia władzy? Tak, to jest kwestia władzy. Władzy świeckiej i władzy kościelnej. Chcę, aby było to jasne, że kierunkiem rozwoju lub uwsteczniania się narodu kieruje władza. Władza jest zawsze powołaniem do służby i wiąże się z wielką odpowiedzialnością, o czym nie wiedzą ci, którzy jej pożądają. Znacznie lepiej radzą sobie z nią ci, którzy jej nie pożądają i o nich chcę dziś mówić. Władza jako wybranie pochodzi od Boga, który w ręce jednostek powierza rozwój ludzkości. Władza jest koniecznością i jest dobrem, o ile pochodzi od Boga i jest ukierunkowana na wspólne dobro ludzkości. Jest też władza, która nie pochodzi od Boga, a jedynie może być nazwana dopustem Bożym. To jest ta, która jest zdobywana podstępem, nieprawością i gwałtem, a kieruje nią żądza. Nikomu nie daje powołania do zabijania i zdobywania władzy poprzez mord, który jest jej nadużyciem już u samego początku. Władza w pojęciu Bożym jest powołana do zarządzania całymi narodami, aby jak najlepiej służyły Bogu i wypełniły swoje narodowe powołania. Kiedy władza zgodnie z natchnieniem Bożym usiłuje to robić, ma moje błogosławieństwo. Jeśli sprzeniewierza się tej łasce, traci moje błogosławieństwo. W pierwszym przypadku naród powinien okazać pełne posłuszeństwo i miłość rządzącym, starając się z gorliwością wypełniać prawo państwowe i wspierać władzę swoją modlitwą i innymi środkami, bo rządzących z Bożym błogosławieństwem wspiera sam Bóg. On też kieruje ich poczynaniami i jest autorem ich natchnień. Krytykowanie legalnie rządzącej władzy, która usiłuje uczciwie wypełniać swoje obowiązki wobec Boga i ludzkości, jest grzechem, osłabianiem jej siły, a tym samym osłabianiem całego narodu. Buntowanie się przeciwko niej jest złem. Podżeganie do buntu poprzez otwartą krytykę jest atakiem na samego Boga, który poprzez swoje błogosławieństwo chce wypełnić swój plan wobec danego narodu. W przypadku złej władzy, która prowadzi ludzkość do zguby, a naród do zagłady, prawem narodowym winno być prawo Boże i nim należy się kierować w podejmowaniu wszystkich decyzji. Jeżeli prawo państwowe przekracza przykazania Boże lub zachęca do ich przekraczania, Nie tylko człowiek nie powinien za nim podążać, ale powinien się mu zdecydowanie sprzeciwić, aby zbawić swoją duszę. Zbawienie duszy ludzkiej jest zawsze nadrzędnym celem. W tym przypadku działanie zgodnie z prawem państwowym nie jest usprawiedliwieniem grzechu i nie może być żadnym kryterium złagodzenia lub zmienienia prawa Bożego. Za tą władzę również należy się modlić, bo tylko tym sposobem może być przemieniona lub zmieniona. Bóg jedynie jest źródłem łaski i wybawienia dla narodu, który cierpi z powodu złej władzy. Wówczas ogromna i główna odpowiedzialność spoczywa na władzy kościelnej, bo naród niekierowany żadną władzą nie potrafi pójść w dobrym kierunku. Błogosławię Cię, córko. Amen.